Witam, Szanowni Państwo. Chciałbym dzisiaj przedstawić wprowadzony na rynek przez naszą firmę nowy produkt pod nazwą Badania gleby. Czemu ten produkt służy, na czym on polega? Jest to w pewnym sensie usługa oferowana przez nas, polegająca na przesłaniu pobranych przez Państwa próbek gleby do współpracujących z nami laboratoriów glebowych i odesłanie do Państwa z powrotem wyników analizy gleby na zawartość mikro i makroelementów. Usługa o tyle ciekawa, że z tego co mi wiadomo wprowadzona po raz pierwszy przez jakąkolwiek firmę działającą w branży internetowej. Pomaga ona Państwu w odpowiedni sposób dobrać, zastosować nawozy, czy to na trawnikach, czy w ogrodach, przed ich założeniem, jak i w trakcie użytkowania. Dzięki temu wiemy, jakich nawozów używać, w jakich ilościach, tak żeby nie przekroczyć zalecanych dawek nawozowych, a z drugiej strony zapewnić roślinom odpowiednią ilość składników pokarmowych. Podzieliliśmy te produkty na kilka grup. Mianowicie mamy badania podstawowe na zawartość azotu, fosforu, potasu, wapnia, magnezu, kwasowość gleby oraz jej zasolenie. Mamy badania rozszerzone, dzięki którym możemy zbadać zawartość mikroelementów w glebie, jak i zalecenia nawozowe. Są to przygotowane przez nas gotowe instrukcje nawożenia gruntów, które kosztują 20 zł, choć gdybyście zdecydowali Państwo na zakup nawozów w naszej firmie w oparciu o przygotowane zalecenia, takie zalecenia nawozowe jest przygotowywane przez naszych konsultantów gratis. Koszty, które są tu pokazane, czyli za zalecenia nawozowe 20 zł, za badania podstawowe 50 zł, są to wszystkie koszty, jakie Państwo ponoszą w związku z wykonywaniem takiego badania. W Państwa zakresie pozostaje jedynie pobrać próbki, natomiast zabranie tych próbek od Was, przesłanie do odpowiednich laboratoriów glebowych i odesłanie wyników analizy zawierają się w cenie podanej na stronie. Jak takie badanie kupić? Klikamy je, dodając do koszyka, tak jakbyście kupowali Państwo normalny produkt. Bierzemy sobie jeszcze zalecenie nawozowe. Okay. Teraz przechodzimy na stronę koszyka. Klikamy złóż zamówienie. W formie przesyłki, to bardzo ważne, wybieramy wysyłkę gratis drogą e-mailową, ponieważ my do Państwa odsyłamy jedynie wyniki takich badań lub zalecenia nawozowe. Jest to forma wysyłki przygotowana typowo pod ten właśnie produkt. Na kalendarzu wybieracie Państwo sobie datę, w której nasza firma prześle do Państwa kuriera po to, żeby próbki pobranej gleby od Państwa zabrać. Bierzmy sobie powiedzmy 17 marca. Oczywiście można wybrać inny dzień. Jako formę płatności dostępną przy tego typu zakupach zawsze wybieramy przelew. Nie ma tutaj możliwości zapłaty kurierowi przy odbiorze. Przechodzimy dalej. Klikamy złóż zamówienie. Po zakończeniu takiej transakcji Państwa zadaniem jest pobranie próbek gleby ze swojej działki, o czym będzie zaraz w dalszej części filmu, przygotowanie gotowej próbki dla kuriera i przekazanie jej kurierowi. Pobieranie pierwotnej próbki glebowej polega na wykopaniu na głębokość szpadla takiej szczeliny, którą rozchylamy. I teraz albo łyżką, albo ręką, albo jakimkolwiek szpadelkiem z całego przekroju od dna otworu do samej góry zeskrobujemy warstwę ziemi. To jest pobieranie próbki pierwotnej. Tą ziemię wrzucamy do jakiegokolwiek naczynia, wiaderka, torby czy czegokolwiek innego. I teraz z całej działki, wykonując takie próbki pierwotne, zbieramy tą ziemię do tego samego wiadra. Generalna zasada przy pobieraniu próbek glebowych z działki jest taka, że powinno się ich pobrać jak najwięcej. Przy czym zdrowy rozsądek nakazuje jakoś to ograniczyć. Mamy tu przykładowy rzut z góry na działkę o powierzchni około 140 m2, czyli tam powiedzmy sobie 10 na 12 metrów. Moja sugestia jest taka, żeby z takiej działki pobrać 5 do 7 próbek pierwotnych. Przykładowo narysuję Państwu, w których miejscach takie próbki pobrać czerwonym flamastrem. Tutaj jedną, drugą, trzecią, czwartą i piątą. Przy pobieraniu próbek pierwotnych proszę unikać miejsc nietypowych, takich, które mają odmienną od całej reszty strukturę gleby, gdzie występują, powiedzmy sobie, w całej ziemi mamy czarną ziemię, a gdzieś jest jedno miejsce, gdzie jest piasek. Wybierajcie te miejsca, które są średnią dla całej działki. Kiedy zbierzecie już Państwo wszystkie próbki pierwotne, należy ziemię uzyskaną z nich porządnie ze sobą wymieszać, tak żeby uzyskać jak najbardziej jednorodną próbę właściwą.
Następnie do plastikowego woreczka foliowego, reklamówki należy odsypać z tej próby, z prób pierwotnych około 1 litra ziemi. Woreczek szczelnie zamknąć, oznakować, o czym za chwilkę na filmie, i taką próbkę przekazać naszemu kurierowi, który zawiezie ją do odpowiedniego laboratorium. Pobrana przez Państwa próbka gleby, łączna próbka, ta, którą przekazujecie już do laboratorium, musi być oznakowana, tak żebyśmy wiedzieli, w jakim zakresie musimy tą próbkę przebadać i dodatkowo jeszcze dla kogo to badanie, komu to badanie powinno być przesłane. Na dole każdego produktu znajduje się dokument, jest to taka metryczka próbki, prosta rzecz, którą musicie Państwo pobrać. Ona się nam pobiera w formacie PDF, czyli do otwarcia każdym czytnikiem plików PDF typu Adobe. I rzeczy, które trzeba na takiej metryczce umieścić. Najważniejsza rzecz to numer zamówienia. Numer zamówienia jest to ten numer, który pojawia się Państwu w sklepie, w koszyku podczas składania zamówienia na konkretne badania. Wpisujemy go tu długopisem. Następnie określamy, w jakim zakresie mamy taką próbkę badać. Postawimy tu jakiegoś fistaszka, czy zaznaczymy kółkiem, które badania mamy w tym zakresie przeprowadzić. Czy podstawowe, czy badania na zawartość mikroelementów, czy mamy przygotować również zalecenia nawozowe. Konkretna bardzo, kolejna, przepraszam, bardzo ważna rzecz to badanie przeprowadza się pod kątem jakiejś rośliny. Wiadomo, że w mniejszych ogrodach tych roślin rośnie na odpowiedniej powierzchni badanej gleby dużo, bo to mogą być i warzywa, i rośliny sadownicze, i trawniki. Natomiast proszę to opisać może nie dokładnie każdymi odmianami, bo tutaj nie jesteśmy w stanie wykonać tylu analiz, ale grupami. Jeżeli będą to trawniki, proszę wpisać, że badamy glebę pod trawnik. Jeżeli są to rośliny sadownicze, drzewka owocowe, proszę wpisać rośliny sadownicze. Jeżeli są to warzywa, proszę, nie wymieniając gatunków, wpisać warzywa. Jest to jedyna rzecz, jaką należy zrobić, żeby taką próbkę oznaczyć. Wydrukowaną kartkę, opisaną, przez Państwa próbkę glebową zamykamy w torebkę foliową, tak żeby ona nie miała kontaktu z glebą, bo po prostu to jest papier i on nam rozmięknie, zanim próbka zostanie poddana analizie i wtedy utracimy możliwość zweryfikowania, dla kogo taka próbka jest. Razem z próbką gleby przekazujemy taki opis zamknięty w foliowej torebce. To może być reklamówka, to może być woreczek strunowy, to czym Państwo dysponują kurierowi. W oparciu o tak oznakowaną metryczkę to nic więcej nie wpisujemy. Laboratorium przesyła do nas wyniki, a my z kolei przesyłamy je do Państwa.